Cześć, witajcie na kanale Gametoon w programie Stream Nation. Ja jestem Kinzzami i wspólnie gramy w Widmo Wolności. W ostatnim odcinku poznaliśmy Slidera, znakomitego netrunnera, który jak dowiedział się, co mamy w głowie, to był przerażony. Niestety nie mógł już się wycofać, ślady do niego wszystkie prowadziły i jeżeli nam nie pomoże, to prawdopodobnie zginie. Nie żebyśmy mu grozili, ale tak będzie. Także zabrał się do roboty i ciekawa jestem, co z tego wyjdzie. Zobaczmy. No dobra, lecimy. Innego wyjścia nie mamy. Chyba że spytam go, czy robił to już kiedyś. Ale w sumie jak dowiemy się, że nie, to tylko... Nie, dobra, lecimy.
Uff. No to lecimy z tym.
Ciekawe, czy będzie boleć. O, jego na pewno. Jak w jakimś horrorze. Chyba zapeszyłam z tym, że będzie bolało.
Czy... Vi? Jak?
To jest nasza Songbird, której szukamy, która zaginęła.
Zaraz. To Reed? Skąd? No tak. Myers.
Tak, pracujemy teraz razem. Z nim i z Alex.
Niesamowite, że jest tu z tobą. Ale to dobrze.
Czyli tak, czyli on jakby dzięki swojej umiejętności netrunnerskiej połączył nas z Songbird zaginioną. On jest nieruchomy, jakby on jest... Tutaj nie ma go z nami, chyba tak wygląda. Tak samo Reed, jesteśmy same z Songbird. Straciłyśmy kontakt, nie powiedziałaś mi o Blackwallu. Może to.
Kiedy się ze mną połączyłaś, zapomniałaś powiedzieć, że korzystasz z protokołu Blackwalla.
Niby taka drobnostka, bardzo ważna, wiesz, Songbird?
Tak, zapomniałam.
Myślę, że też o tym wiedziałaś.
Ale to nie było ważne.
Aha.
Dużo ryzykujemy.
Ja ryzykuję. Ty nie za bardzo. Blackwall i twój relikt to był jedyny sposób na kontakt, gdy zhakowano SFO. Słuchaj, Vi. Nie mamy czasu.
Przerywanie, połączenie się przerywa.
Po tej walce z czołgiem znaleźli mnie ludzie Hansena. On przytrzymuje mnie. Nic mi nie grozi, dopóki robię, co mi każe. Ale musicie mi pomóc.
Coś jest...
Slider? Co się dzieje?
Dziewczyno? Pierdolony Blackwall.
Black Sapphire. Hansen robi dużą imprezę. Bądźcie tam. Znajdę was. Powiedz Reedowi. Nasza umowa wciąż obowiązuje.
No to chociaż tyle.
Kurwa.
Jest okej?
O nie, on umarł?
Slider chyba nie żyje.
Przepaliło mu się chyba coś. Styki.
Zerwało nam połączenie.
Matko.
Już po nim. Wypaliło go.
Jakie buty w ogóle mamy?
Slider zginął przez nas.
Tak, chłop umarł, a ja się dziwię, że mam takie buty.
Zginął.
Pozwoliłbyś mu przeżyć po tym wszystkim? Czy i tak planowałeś go zabić?
Dobrze, że nie musimy zadawać sobie tego pytania.
No tak, w sumie nie przemyślałam tego, że tak pewnie by chciał go zabić. Za dużo by wiedział.
Do rzeczy, co z Songbird?
Rozmawiałam z nią i jest cała, powiedzmy. Potrzebuje naszej pomocy, ale jest cała.
Dobra, opowiesz mi za chwilę. No dawaj, musimy się stąd wydostać.
Wynośmy się stąd.
Tam mogą na nas jeszcze czekać inni wodobojsi.
A ty co, Johnny, podziwiasz?
Na razie, Slider.
Nie wygląda na przejętego. Tak sobie siedzi, chilluje. Gdzie on wyszedł? On ten gdzieś wyszedł? Normalnie jak weszł. A tam idzie, dobra. Zaczekaj na mnie!
Saloperie pa lwen, non? Sak pase la?
Oho, znowu są. Jednak miał rację.
Sévère. Get! Nou chèche yo tout kote, ou konprann?
No to ty jesteś, nie strasz mnie.
Soti kote ou ya.
Fajna ta nowa broń.
Ma fout fini ou!
Szybkie są. Skurczybyki.
Gade yon maman lobe.
Dobra, ty umieraj. O nie, już nie mam pocisków.
Uważaj, muszę przeładować.
No ja też. Ty ten jak pojedynczo strzela? To jest trochę taki tryb jakiś shotguna. Gdzie ona jest? Słaba ta broń. Tą broń musimy zmienić.
Nie ma dla nich ucieczki.
Nic nie widać. No gdzie ty jesteś? Tu. Mogę ją zhakować, ale szkoda mi trochę moich punktów hakerskich. A, w sumie nie jest taka zła, tylko trzeba heady strzelać.
Mwen pa gen katouch ankò!
To mnie hakuje. Ty, haker! Hackmeister! No, po tobie. Zbieramy tak wszystko, a potem będziemy mieć znowu przeciążenie. Czy komponenty sobie weźmiemy? Jeszcze ktoś jest? A tutaj widzę.
Już po nim.
Przeładuj. Skąd oni się wzięli? Nie było ich wcześniej. Chyba posiłki ktoś wezwał. Tylko trochę spóźnione. Wasz szefuncio już nie żyje. Czy go tam nazwać? Myślałem, że do mnie mówi puknij się. Puknij się w głowę. A on po innym języku mówi.
To już wszyscy.
Co masz? Masz drzazgę limitu, kij baseballowy. Dobra, to drzazgę bym sobie wzięła. Ale kij mi niepotrzebny. Kij z tym kijem. A ten co? O, wezmę wszystko. Jakaś amunicja, coś tutaj? A ty co masz? Okej. Tego nie. To weźmiemy. Amunicja? Skrzynia. Skrzynia nie, amunicji nie ma. Przydałaby się. A tu? Co to? A, przyda się. O, amunicja. O, eurodolary. I amunicja. A ty co ty taki jakiś przykucnięty, hopie? Co ty? Ryt ty wariacie. Uciekajmy stąd.
Przejdźmy trochę dalej i pogadajmy.
W ogóle jak to broń strzela? Nie próbujmy strzelać, bo zaraz nas policja zgarnie. Jakieś zamieszki. Chociaż nie wiem, czy do tej dzielnicy policja wjeżdża, wygląda trochę na taką opuszczoną. Z widokiem?
Songbird, co ci powiedziała?
No dobra. Ucieszyła się, że tu jesteś, przyznała, że używa Blackwalla, wyglądała na chorą. Może to.
Że używa Blackwalla. Nie wypierała się tego.
Musimy ją szybko znaleźć. Powiedziała ci, gdzie jest?
Ona potrzebuje pomocy. Hansen ją dorwał i trzymał siebie.
I wykorzystuje.
Niedobrze, bardzo niedobrze.
No niezbyt.
Prawdę mówiąc, nie mogło być gorzej.
Black Sapphire. Hansen robi tam jakąś imprezę. Powiedziała, że tam nas znajdzie. Czymkolwiek jest to Black Sapphire.
Pewnie jakiś klub?
Spójrz tam, najwyższy wieżowiec obok budynku z jebitnym monitorem.
O?
Widzisz?
Tam gdzieś z tyłu.
Niedoszły hotel, w który władowano miliardy eurodolarów.
A hotel.
Obecnie ulubione miejsce Kurta Hansena. Prawdziwa forteca w środku Dogtown. Nie da się tam tak po prostu wejść. I nie sądzę, żebyśmy mieli kogoś, kto nas tam wprowadzi.
Ja i Alex będziemy musieli uruchomić nasze kontakty. Może znajdziemy jakieś rozwiązanie. Ty też się zastanów, czy nie znasz tu kogoś.
Znam miejscowego fiksera, Mr. Hands. Mogę do niego zadzwonić.
Mhm. Zrób to. Będziemy w kontakcie.
Okej. No dobrze. Dzwonimy do <laughs> pana Rączki. Misja się nazywa Rączka myje rączkę. W sensie ręka myje rączkę. Ręka rękę myje. Albo dla słodziaków rączka. Dobra. Śledzimy zadanie. Zadzwoń do pana Rączki. Okej. Dzwonimy.
Hands, dzwonię z prośbą o przysługę.
Prosto z mostu, to lubię.
Muszę dostać się na nadchodzącą imprezę w Black Sapphire.
Może od razu do Pentagonu.
<laughs> Za różnica.
Black Sapphire to nie Konpeki Plaza.
Nie przypomina mi o Konpeki Plaza.
Wchodzi się tam tylko na zaproszenie Hansena. To miejsce jest jego twierdzą.
To mi załatw zaproszenie, proste.
Na pewno jest jakiś sposób.
No dobrze. Słuchaj.
Słucham.
Zaproszeń ci nie załatwię, ale będę może miał coś innego. Jednak muszę poprosić cię o coś w zamian.
No ależ oczywiście, wszyscy wszystko za coś.
Reputacja to waluta. Gdy jej używasz, naciągasz linę. Trzeba naciągać tak, żeby nie pękła.
No dobrze.
Rozumiesz?
Rozumiem.
Rozumiem. Muszę pomóc ci zarobić trochę reputacji.
Dokładnie. Pomóż mi, wykonaj dla mnie parę zleceń, wzmocnij moją pozycję w Dogtown, a wtedy ja pomogę ci z Black Sapphire.
Aha. W porządku, mamy umowę, zależy mi na czasie. Zależy mi na czasie.
Nie dałoby się tego przyspieszyć. Nie mam zbyt wiele czasu.
Chcesz, żebym ustrzelił ci gołębia, Vi? To przynieś mi amunicję. Zainwestuj.
Nie, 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 do gołąbków nie strzelamy. Gołąbki są spoko. Właśnie, wystarczy kogoś przekupić.
A może przekupić kogoś?
Trochę euro, dolarów sypnąć.
Pieniądz to waluta biedaków.
O.
Reputacja, informacja, przysługa to są silne waluty.
To są dopiero bogaci ludzie, nie? Że już pieniędzmi gardzą.
Trudno je zarobić i łatwo roztrwonić, ale mają wysoką wartość. Nie przekupisz nikogo w Black Sapphire, odkąd Hansen kazał zabić tych, którzy brali w łapę na boku.
Okej.
Koniec tematu.
Dobrze, tato.
W porządku, Hands. Mamy umowę.
Cieszy mnie to. Do usłyszenia.
Mhm, czyli co? Ukończ przynajmniej 3 kontrakty dla pana Rączki. O, śledźmy zadanie. Udaj się do miejsca, w którym wypełnisz zlecenie dla dobra, to idziemy. Dużo tych kontraktów nam dał. Będziemy mogli sobie wybrać jedno z tych... 3 z tych.
Pomógłby nam Ritz, nie? Co on będzie w tym czasie robił? Opierniczał się pewnie. Jakby nam pomógł, to by było ten, łatwiej. Ja bym zrobiła jedno zlecenie, drugie zlecenie by zrobił Reed, a trzecie by zrobiła Alex. I szybciutko. Zamówimy sobie nasze autko. Niech będzie nasz stuningowany Jackiego. O, Alex coś napisała. Hej, Vi, dostałam cynk od Reeda, że slider gryzie piach. Co tam się stało? Wypadek przy pracy, wysmażyło go w trakcie połączenia Songbird. Nie będziesz po nim płakać, co? To nasza wina, wysmażyło go w trakcie połączenia Songbird, chociaż Reeda wcale to nie obeszło. To jest troszkę takie zimne, ale z drugiej strony to jest troszkę takie... Nie, wypadek przy pracy, jaka nasza wina? No nie wiedzieliśmy, nie, no wypadek przy pracy, wypadek to. Widocznie taki koniec był mu pisany, ale widzę, że gładko weszłaś w buty agentki FIA. Bezlitosna. Drugi Reed. Zresztą co do Reeda, stary wilk nic się nie zmienił. Nie wiem jeszcze, czy to dobrze, czy źle, ale patrząc na naszą historię, dam ci jedną radę, Ewi. Nie zaprzyjaźniaj się z nim. Ani z nim, ani z nikim z agencji. Mamy zły wpływ na ludzi. Dzięki za ostrzeżenie, ale jedna czy dwie osoby ze złym wpływem w moim otoczeniu niewiele... Jedna czy dwie nowe osoby ze złym wpływem w moim otoczeniu niewiele już zmienią. Uważaj, bo to ja mogę... O, też dobre, nie? Ale nie, to będzie okej. Coś odpowie? Nie. Dobrze, jest motor, dobra. Siemanko. Jedziemy. Co to za kontrakt? Niedaleko, bo 400 metrów. Dobrze, czasem są takie dystanse, że 2-3 tysiące. Ojojoj. To się aż nie chce jechać. O, w mieście. O, nie po oczach, co? Jak się patrzy ten. No wypad, wypad, no. Już muszę ruszyć. Nie jestem czarodziejem, żeby mi się od razu przyniosło. Gdzieś tutaj coś. Rozglądam się za jakąś drogą do środka, ale nie wygląda to dobrze. Hansen to stary pies, wyszkolony i doświadczony. Wie, jak obstawić teren, pozamykać wejścia i tak dalej. Ten hotel to monolit. Na razie nie mam pomysłu, jak to ugryźć. Tak, próbuję dalej z panem Rączką. Dam ci znać, jak się uda.
To on zamiast naprawdę kombinować, mógłby nam... Oj, sorry.
Jestem stąd, kurwa, przecież się...
Mógłby nam pomóc.
Wi, trzeba ratować dwóch gliniarzy. Kto ma w końcu strzec mają nas, jeśli nie ty?
Gliniarzy mam ratować?
Ci gliniarze najwyraźniej z tych, co lubią się pobrudzić. Chcieli zrobić biznes z człowiekiem Kurta Dodgerem. Ale coś poszło nie tak i mają kłopot.
Mhm.
Więcej powie ci Stella, narzeczona jednego z nich.
Stella.
Powodzenia.
No to jak Stelka, to pomożemy. Pogadamy ze Stellą.
Wskakuj.
Cześć Stella, gdzie ty jesteś, bo cię nie widzę.
Stella? Wszystko w porządku?
Kładź się.
Aha.
Ludzie Dodgera nie mogą nas zobaczyć.
W pewnym momencie pomyślałam, że może to auto ma na imię Stella, bo ja tu nikogo nie widzę. Połóż się, wątpię, że ta pozycja w czymś nam pomoże. Pomóż się, niech ci będzie. Niech ci będzie.
Jeśli masz przez to poczuć się lepiej, to czemu nie?
Słuchaj, to poważna sprawa. Z ludźmi Dodgera nie ma żartów.
Okej, pewnie. No, całkiem wygodnie.
Pełna automatyka, stary. Nie pogadasz.
Musisz pomóc mojemu narzeczonemu Billowi i jego kumplowi Charlesowi. Są więzieni w budynku obok.
Hens mówił, że obaj są z NCPD, tak?
Obaj są też pieprzonymi idiotami. Czasem dorabiają sobie na mieście. Chcieli ubić jakiś interes z Dodgerem, coś poszło nie tak i teraz są w dupie. Bill zadzwonił do mnie ze środka i powiedział tylko, że jest źle i że mam ściągnąć pomoc, bo inaczej Dodger ich dojedzie. Rozumiesz, kurwa?
Powiedz mi coś więcej o Dodgerze i się zbieram. Brudni policjanci i kłopoty? Nie no, nie będziemy tak. No tak, bo my jesteśmy punkiem. I trochę rebel. Też jesteś policjantką, czemu nie prosicie o pomoc swoich? O, to ciekawe.
Ty też jesteś policjantką. Bill jest policjantem, Charles jest policjantem. Są też inni policjanci. A dzwonicie po mnie.
Z Dodgerem nie robi się czystych interesów. To nie jest coś, z czym dzwonisz na 911.
A, czyli coś nielegalnego. Dobrze wiedzieć, jaka policja jest w tym mieście.
Bill to twój narzeczony, Charles jego kumpel z pracy. Powiesz o nich coś więcej?
Bill. Bill to dobry facet. Charles jest jak starszy brat, który sprowadza na złą drogę.
Okej, czyli z Charlesem się nie lubimy.
Słuchaj, nie jestem naiwna. Życie w Night City to życie w Night City, ale Charles to pierdolony magnes na kłopoty.
Mhm.
No to musisz powiedzieć swojemu narzeczonemu, żeby się nie trzymał z nim.
Jest źle?
No to jeszcze on posłucha.
To wszystko?
Jest bardzo źle, Stella. Ściągnij pomoc, kocham cię.
A, miło z jego strony, ale nie do końca o to mi chodziło.
Pytałam, co się stało, to powiedział, że to zbyt skomplikowane na telefon.
Mhm. No dobra.
Czemu aż tak boicie się tego Dodgera?
To dealer narkotykowy i człowiek Hansena. Psychopata. Uciekał do Dogtown przed ciężkimi wyrokami. Mam prośbę. Spróbuj nie zabijać jego ludzi.
Czyli na cicho.
Nie pogarszajmy i tak złej sytuacji.
Mhm.
Tu masz kartę. Dodger przejął opuszczony budynek NCPD. Pomimo upływu lat działamy na tych samych systemach, więc wejdziesz bez problemu.
No dobrze.
Plusy zacofania technologicznego NCPD.
No to idę, chociaż się fajnie tutaj z tobą leży.
Uratuj ich. Proszę.
Słuchaj, Stella. Mój piesek kochany ma na imię Stella. Jak ja mogłabym innej Stelli odmówić? O matko. Ach, te Stelle. No dobrze, wejdź do bazy Dodgera.
Kiedy będzie Dodger? Jedzie i jedzie.
Czyli co? Czyli musimy dostać na takie sneaky piki, tak?
Miał być godzinę temu. A go nie ma. Co zrobić z taką zagadką?
I mamy nie zabijać nikogo. Trudno, szkoda. Jednak w tej gierce wolę, w ogóle we wszystkich gierkach wolę troszkę tak, wiecie, kamikadze i do przodu niż na cicho. Ale mogę ich złapać i ich ten, nie? Ła, ła, ła. Możemy ich troszkę unieszkodliwić, tak to się nazywa. Nie widzi mnie, proszę. Obezwładnij. Nic ci się nie stanie, idź sobie spać. Mhm. Wiadomości? Coś ciekawego? Aha. Dobra. Dobra. Sieć. Nie, nie będziemy tego, dobra. Tego wychodzimy, wyjdź, C. Coś tu ciekawego? Tu. Apteczka. Gaza. To nie, to nie. Mogliśmy to wcześniej zhakować, ale w sumie też po co jakieś zamieszanie robić. Dobra, idziemy. A tu co? Jakieś jedzonko. A wezmę. Jakbym zgłodniała, później to się przyda. On się patrzy w tę stronę? O kurde. I co teraz? Odwróć się, nie patrz tu. Ciężko, ciężko. No i jak ja mam to...
To będzie ciekawa misja. No i oczywiście, jak to bywa, nikt nam nie pomoże bez odpowiedniej zapłaty. A pan Rączki chce niemałą zapłatę, bo aż 3 kontrakty. Jesteśmy właśnie na pierwszym i dzieją się tam dziwne rzeczy, także chyba to miejsce jest nawiedzone. Będzie bardzo ciekawie. Musimy się jakoś prześlizgnąć, nikogo nie zabijając, ewentualnie tylko obezwładniając. Będzie to naprawdę ciężkie, bo lepiej jest wbiec i użyć swojej broni, wszystkich obezwładnić tak na amen, wtedy jest łatwo. A jak się wślizgnąć, trzeba pobawić się, włączyć tryb asasyński. Oglądajcie kolejne odcinki, zobaczcie, jak mi poszło.